Zdrastwujcie, do nasza komentatorska seria. <laughs> Przepraszam za dużo sykulskiego. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam w magiczny świat pillowców. Jednak od razu uprzedzam, to nie jest początek końca, to nie jest nawet początek środka. Można powiedzieć, że to jest środek początku. Jeśli oglądacie ten kanał, to zdążyliście zauważyć, że od jakiegoś czasu zdarza mi się jakiś tam materiał poświęcony pillowcom nagrać. Dlaczego? <laughs> Ponieważ są, można powiedzieć, najbardziej aktywną grupą. Co mam na myśli? Żeby to wyjaśnić, opowiem wam historię. Kiedy Lepszy był małym komentatorkiem, uwielbiał wychodzić do zoo. Jego ulubionym wybiegiem był wybieg nie, nie goryli, moi drodzy, szympansów. Dlaczego? Ponieważ chude to to takie, pokraczne, przegrywowe, śmierdzi, nie myje się, ma żółte zęby, które mu wypadają, bije się o byle co, skowycze, ale myśli samo o sobie, że jest co najmniej gorylem. Striggerować się mogło zazwyczaj taki dzieciak, który wychodził, dajmy na to, z popcornem i kawałkiem patyka, a tym patykiem tak i jeb po kratach, jeb po kratach, a potem sobie po prostu tylko stał i żarł popcorn. I to wystarczało. Szympansy odwalały istny show, biły się między sobą, darły się, niektóre nawet obrzucały nawzajem łajnem. A ten mały dzieciak siedział sobie naprzeciwko klatki, obserwował ten cały show i miał po prostu z tego bekę. I wiecie co? Tak się składa, że ja mam patyk. Nazywa się Filmy na YouTubie. I tak się składa, że on działa. A zatem przepraszam za przydługi wstęp, pozostaje mi tylko i wyłącznie podziękować za to, że jesteście ze mną, poczęstować was popcornem i jedziemy z artykułem z na temat kropka p l. Niski poziom empatii, redpillowe pierdoły, jak coache chcą uczyć facetów prawdziwej męskości. Jedziemy. Niektórzy trenerzy męskości i coache podrywu przypominają kaznodziei, którzy w swojej ofercie mają gotowe rozwiązania na każdy problem przyszłego samca alfa. Chcą nam zdradzić tajemnicę, jak zarabiać ogromne pieniądze i zdobywać piękne kobiety. Jeden warunek, musimy się ich zawsze słuchać. Na tym przecież polega ta niezależność prawdziwego męcizny. Parę uwag do wstępu. Przede wszystkim nie ma samca alfa. Samiec alfa odszedł do lamusa, dlatego ponieważ okazuje się, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent pillowców nie pasuje do rysopisu samca alfa. Aby zrozumieć, dlaczego nie, przeczytajmy sobie definicję, dobrze?
Osobnik alfa. Dominujący osobnik u zwierząt stadnych, posiadający najwyższą pozycję społeczną w stadzie, pełniący rolę jego przywódcy. Osobniki płci męskiej określane są jako samce alfa, a płci żeńskiej jako samice alfa. Jeśli rolę przewodników stada pełni samiec wraz z samicą, to nazywają się oni parą alfa. Osobnik alfa ma pierwszeństwo zarówno przy podziale pożywienia, jak i w doborze partnera. U niektórych gatunków para alfa jest jedyną przystępującą do rozrodu parą w stadzie. U innych osobnik alfa jest zbyt agresywny lub zbyt zajęty ustalaniem hierarchii lub obroną zajmowanego terytorium, by przystępować do rozrodu. Określenie alfa pochodzi od litery alfa, pierwszej litery alfabetu greckiego, nawiązującej do pierwszeństwa w grupie. W zoologii przypisywane jest osobnikowi dominującemu przewodzącemu. Podobne traktowanie jest w socjologii. Osoba dążąca do osiągnięcia dominującej roli lidera w płaszczyźnie socjalnej lub zawodowej. W hierarchii stadnej stosowane są jeszcze określenia beta, osobniki zajmujące pozycję społeczną tuż za alfa, i omega, osobniki o najniższym statusie społecznym w grupie. Funkcjonowanie osobników alfa stwierdzono u wielu gatunków zwierząt z różnych grup taksonomicznych, między innymi wśród stadnych gatunków ssaków drapieżnych, lwy psowate i naczelnych. Powoli, żeby wyjaśnić ten szajs dla osób niekumatych, czyli pilowców. Wzięli sobie, zapożyczyli szajs z zoologii jako alfa, bo wiecie, bo taki, tak, taki wspaniały, taki przywódca. I nie raczyli doczytać, dlatego pomylili betę z omegą i teraz traktują beta jako formę obelgi. Ale to nie wszystko, jak mówią w telezakupach, ponieważ dalej jest jeszcze lepsze kołko spierdolenia. Otóż okazuje się, że alfa, no to niestety, skoro stoi na czele społeczeństwa, to musi mieć zdolności interpersonalne, socjalne i musi wchodzić w interakcję z ludźmi, nie? Tymczasem typowy anonidy z piwniczek mieszkający z rodzicami ma dokładnie taki sam poziom umiejętności interpersonalnych, co zrobienia sobie prania czy chociażby kanapki. Zatem trzeba było szybko coś wykombinować, redefiniować definicję, zrobić fikołka z podwójnym akslem i proszę bardzo, udało się. Sigma. Co to jest Sigma, moi drodzy? Sigma male, bądź też samotny wilk, to jest taki archetyp samotnego, wystarczającego, enigmatycznego nieznajomego, przed którym oczywiście każda kobieta popuszcza, wy już wiecie czego, każda zostawia ślad jak ślimak i jest nim zafascynowana. A przynajmniej tak wygląda to w mokrych marzeniach pilowców, ponieważ rzeczywistość wygląda troszeczkę inaczej. I może zacznijmy sobie ją odkłamywać od zachowań wilków, ponieważ tak się składa, że w wilczym stadzie nie, nie ma wielkiego, potężnego alfa samca, tylko jest rodzina dominująca, basior i wadera, czyli samiec i samica.
One władają stadem, chociaż władanie jest troszeczkę określeniem na wyrost. Wilki głównie bazują na doświadczeniu najstarszych osobników, a młodsze osobniki starają się gromadzić wokół nich i realizować cele nadane przez starszyznę. Dlaczego? Ponieważ tak się składa, że jeden błąd jest w stanie spierdolić na przykład całe polowanie i zadecydować o tym, czy wataha je, czy nie, czy żyje, czy umiera, czy ktoś jest ranny, czy ktoś wychodzi bez szwanku. I jeśli jakiś wilk odpierdala szajs, zachowuje się jak ostatni debil, to jest wywalany z watahy i staje się tym, pillowcy by to określili mianem Sigma Male. Tylko nie, jest po prostu wyrzutkiem. Wilkiem, który ma zbyt narąbane we łbie, żeby nadawać się do jakiejkolwiek współpracy. Który zazwyczaj pierwszy idzie do sady ludzkich, żeby coś podebrać, coś podkraść, bądź też rzucić się na lokalnego psa i przy okazji zarobić kulę w łeb. Żadna samica nie chce z nim cimcirimcim, żaden samiec nie chce z nim polować, ba, nawet inne samotne wilki dzielą swoje terytorium i ostro o nie walczą, ponieważ wiedzą, że ten drugi to jest kompletny debil. Chyba po tym, co wam powiedziałem, widzicie, że pillowcy przez przypadek, mimo swojej niewiedzy, wybrali wręcz idealne dla siebie porównanie. Kolejna rzecz z tego wspaniałego, krótkiego wstępu, nad którym już piątą minutę siedzimy, to fakt, że istotnie pillowcy tworzą według mojej opinii swoisty kult, gdzie kaznodzieja ma zawsze rację, nigdy się nie myli, dokładnie tak samo jak w religii. I tak samo jak w religii istnieje niepodważalna kanwa, której choćby wspomnienie skutkuje tym, że od razu zyskujesz miano heretyka, w tym przypadku blue pillowca, bądź też beciaka. Podobnie jak w religii, ten parakult nie zwraca uwagi na najnowsze nowinki czy też badania naukowe, zwracając się bardziej ku argumentom, tak zwanym argumentom anegdotycznym, bądź też starym, starym prawidłom paranaukowym, na przykład z dziewiętnastego czy nawet czternastego wieku. Mogę nie mówić, dlaczego to jest popierdolone. Dobrze, dziękuję, jedziemy dalej. Hej mężczyźni, macie problem z niską samooceną, szukacie sposobu na sukces w relacjach z kobietami, jak i w finansach, a co najważniejsze, jesteście gotowi, by wejść na następny poziom i stać się naprawdę prawdziwymi męciznami? To może okazać się trudniejsze niż sądzicie, jeśli akurat traficie na niewłaściwych mentorów z wachlarzem przemyśleń typu tak mi się wydaje, nie zawsze podpartych rzetelną, naukową wiedzą. Pośród wielu wykwalifikowanych specjalistów nie brakuje bowiem też takich, którzy z chęcią wytłumaczą, dlaczego jeszcze nie odnieśliście życiowego sukcesu, czymkolwiek by on dla was nie był, prawdopodobnie dlatego, że byliście pizdami, bo nie postępowaliście tak jak oni. Ja tutaj jeszcze chciałbym powiedzieć, jak wygląda według tych wszystkich guru pilowych definicja sukcesu. Definicja sukcesu to jest wtedy, kiedy masz dużo partnerek seksualnych i pieniędzy.
I, i, i tyle. I to jest dla nich sukces, rozumiecie? Cim, ci, rim, cim i pieniążki, manisy, hajsy. Krótko mówiąc, sto procent konsumpcjonizmu wpierdolonego w gości, którzy nigdy w życiu tego nie zaznają. A jak ich zapytacie o takie rzeczy jak samoakceptację, radość z siebie, praktykowanie swojego ulubionego hobby, czy też innych zajęć, które po prostu lubisz, trafianie w swoje własne gusta, odnajdywanie siebie, to stwierdzą, że jesteś frajer, beta kak i w ogóle masz zamknąć mordę, ponieważ prawdziwy mężczyzna to może sobie najwyżej pójść na siłownię i wyrwać jakąś laseczkę. Już w tym momencie sili się pytanie, czy ci goście postrzegają koncept męskości przez pryzmat filmów akcji lat siedemdziesiątych?
Jeszcze jak.
W sumie na tym moglibyśmy zamykać. To jest cały pil. To jest wszystko. I dzisiaj myślę, że tak, tutaj położymy nie kropkę wprawdzie, ale przecinek. Jeszcze tylko na sam koniec, ponieważ zauważyłem dużo w różnych postach antypilowych gości pytających o to, tak twierdzę, że coachingowe gówno jest największym syfem. Jeśli całe życie twierdzisz, że jesteś silny, niezależny, że myślisz samodzielnie, wyłączyłeś telewizor, włączyłeś myślenie, a postrzegasz świat tylko i wyłącznie kropka w kropkę przez to, co ci mówi jakiś pilowy guru, bądź też jakikolwiek guru. Już nie skupmy się nawet na samym pilu, jakiejkolwiek religii, przekonaniu, poglądzie, idolu z internetu. Jeśli postrzegasz tego człowieka jako swoją wyrocznię, jesteś debilem. Bardzo mi przykro, ale to jest moja opinia. Powiem nawet więcej, według mojej opinii to jest fakt. Jeśli całe swoje życie skupiasz tylko i wyłącznie w rękach jednego jakiegoś randoma, który jest tylko i wyłącznie człowiekiem, może się mylić, może gadać pierdoły, może być po prostu narąbany i nagrać sobie materiał na zasadzie od tak, bądź streama, bądź whatever, cokolwiek, to w tym momencie problem jest w tobie. Myślisz, że ci wszyscy coache, czy jacyś inni kaznodzieje, chociażby nawet i religijni, nagrywają te wszystkie bzdury w internecie, jak masz żyć, kiedy masz wstawać, kiedy masz iść spać, co masz pić, co masz jeść, dlatego ponieważ im zależy na tobie? Człowieku, obudź się, oni robią z tego pieniądze. Dlatego, ponieważ ty i inni frajerzy wyświetlają ten content, lajkują, kupują ich staw, jakieś koszulki, białka czy różne inne duperele i oni z tego mają pieniądz, manisy, hajsy. Dlatego mogą flexować z nowym autem, zegarkiem czy czymkolwiek, jakkolwiek. I to nijak nie sprawia, że oni są jakimikolwiek ludźmi sukcesu. Sukces to jest coś, do czego dochodzisz sam, własnymi rękoma, nie na garbach innych frajerów. Ja na przykład wczoraj zrobiłem półkę, ok?
Wziąłem jakąś starą płytę wiórową, wygładziłem, wywierciłem dziury, wywierciłem dziury w ścianie, położyłem odpowiednie zawiasy, wsadziłem, wszystko działa. Wykonałem milion razy większą pracę od jakiegoś randoma, który sobie coś tam gadał i frajernia dała mu miliony monet. O, lepsze masz ból dupy, ponieważ on ma pieniądze, a ty nie. Nie. Pokazuję po prostu, że mój sukces właśnie wisi na ścianie i utrzymuje plus minus dziesięć kilo książek. Natomiast jedyny sukces około plus minus tysiąca piwniczaków to jest utrzymywanie jednego randoma frajera za mamine pieniądze. <laughs> A nie, czekaj, to jest sukces matek tych pilowców. <laughs> I myślę, że z tym was zostawiam w części pierwszej. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!